Dzisiaj zwołaliśmy nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej Tomasza Mazowieckiego na wniosek pana prezydenta. A konkretnie sesja była podyktowana tym przesunięciami w budżecie dotyczącym tak naprawdę 2020 roku, wieloletniej prognozy finansowej. A mianowicie, jak Państwo pamiętają, już był moment taki, kiedy zwoływaliśmy też sesję nadzwyczajną dotyczącą przesunięcia środków dotyczących budowy ulic w osiedlu Ludwików. W związku z tym, że inwestycja jest kilkuetapowo, trzyetapowo prowadzona, konieczne jest zaczęcie drugiego etapu budowy, podpisanie umowy. W związku z rozstrzygnięciem przetargu ulega konieczność przesunięcia dokładnie 40 tysięcy złotych na tą inwestycję w skali tak zwanego budżetu na przyszły rok, w wieloletniej prognozie finansowej. Te środki 40 tysięcy nie pochodzą znikąd, nie zawalają budżetu przyszłorocznego. One tak naprawdę zostały przesunięte ze spółki Lechia, bo w tej chwili te środki są tak awaryjnie umiejscowione na tym koncie spółki dotyczącej stadionu Lechia i będą one zwrócone, ale na ten moment trzeba po prostu zabezpieczyć środki dotyczące tych drugiego etapu budowy tych ulic po to, żeby cała procedura i całe prace mogły ruszyć z kopyta. I tak naprawdę na wniosek Wydziału Inwestycji pana dyrektora Koziełka, pani skarbnik musi takich przesunięć dokonać. W związku z koniecznością, że terminy nas niestety gonią, bo pogoda pozwala na robienie wielu rzeczy, konieczne było zwołanie, nie mogliśmy czekać do ostatniego dnia października, konieczne było zrobienie tej naprawdę sesji dzisiaj, po to, żebyśmy zyskali tak naprawdę ponad 3 tygodnie czasu w tej kwestii. I to było, radni wiedzieli, o co chodzi, bo dokumenty w formie elektronicznej otrzymali wczoraj. I tak naprawdę dotyczyła przesunięcia tylko jednego punktu. Co prawda jeden z radnych próbował tam dyskutować i rozmawiać o innych rzeczach dotyczących tej całej uchwały, bo to jest cała uchwała razem z tym przesunięciem. No ale myślę, że to było bez sensu dyskutować nad czymś, czego dzisiejsza sesja nie tyczyła. Na tym dzisiejsza była to jedna z krótszych sesji, co prawda to jest sesja nadzwyczajna, ale krótka sesja trwająca naprawdę kilkanaście minut, ale była taka konieczność. Dziękuję Państwu za uwagę.